mały problem techniczny z wejściem tutaj na streaming, ale wracając już do naszego tematu, tak jak Wam zapowiadałam, PPK sprawdzam, czyli gramy w otwarte karty. Ja nazywam się Aleksandra Złocka-Siudy i opowiem Wam dzisiaj o tym, kto i ile wpłaca na nasz rachunek PPK. Jeśli chodzi o takie krótkie przypomnienie, to ja tylko przypomnę, czym są pracownicze plany kapitałowe, bo to zupełnie nowy, dobrowolny system oszczędzania takiego długoterminowego. PPK nie ma nic wspólnego ani z systemem emerytalnym, ani z wiekiem emerytalnym. Jedyne, co może być wspólne, to to, że faktycznie gromadzimy sobie środki na tą naszą jesień życia. Jeśli chodzi o ważną kwestię, to oczywiście oszczędzamy na tym rachunku my, ale również nie jesteśmy w tym oszczędzaniu sami, bo to, co jest bardzo ważne, to do tych naszych oszczędności dorzuca się zarówno pracodawca, to jest dla mnie taki najważniejszy argument, i dostajemy bonusy ze strony państwa. Ze strony pracownika, czyli to, co sobie sami na ten rachunek będziemy wpłacać, oczywiście poprzez naszego pracodawcę, to wpłata podstawowa 2%, jeśli chodzi o pracownika. Natomiast jeśli chodzi o pracodawcę, to jest 1,5%. To jest to, co pracodawca musi Wam tutaj na ten rachunek PPK wpłacić. Dodatkowo pracownik może sobie zwiększyć wpłatę podstawową, tą swoją dodatkową, o kolejne 2%, czyli łącznie może mieć obliczane przez pracodawcę 4%. Tak, czyli możecie się odrębnie z wnioskiem zwrócić do swojego pracodawcy, że chcecie zwiększyć jeszcze tą kwotę swoich oszczędności. Pracodawca zawsze tą podstawową wersję, którą Wam wpłaca, to jest 1,5%, może również Wam dodatkowo wpłacać. Tutaj może to zrobić nawet do 2,5%. Jest to taki ekstra na pewno benefit od Waszego pracodawcy. Natomiast no, to nie jest skorelowane w żaden sposób z tym, co musi, ale bezwzględnie musi 1,5%. Jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o wpłatę podstawową po stronie pracownika, bo ważna rzecz to taka, że pracownik również ma możliwość obniżenia sobie wpłaty podstawowej. W przypadku, gdyby zarabiał mniej, równo lub mniej 120% minimalnego wynagrodzenia w tym roku, mówię o kwocie 3612 zł, to może zgłosić się do swojego pracodawcy i obniżyć sobie tą wpłatę podstawową z 2% nawet do 0,5%. Ważna rzecz, pracodawca absolutnie nic nie obniża, czyli pracownik może trochę mniej, ale pracodawca zawsze te 1,5% musi temu pracownikowi odprowadzić. To, co jest jeszcze bardzo istotne, to oczywiście to, o czym powiedziałam, czyli pracodawca nie musi Wam podwyższyć tego po swojej stronie, bo nie jest to skorelowane, natomiast no, jest to taki ekstra dodatkowy bonus. No i oczywiście nie zapominajmy, że mamy też trzecią dopłatę do naszego rachunku. Tą dopłatą są takie bonusy ze strony państwa. Pierwszy taki, który prawdopodobnie pojawi się na naszym rachunku, to wpłata powitalna. Wpłata powitalna w wysokości 250 zł, natomiast już co roku coroczny taki bonus z Funduszu Pracy księgowany na naszym rachunku to 240 zł. Wrócę do tej wpłaty powitalnej. Kiedy ją otrzymamy? Otrzymamy ją wtedy, kiedy będziemy uczestnikami w PPK przez co najmniej 3 miesiące i na ten nasz rachunek pracodawca dokona 3 wpłat. I ta dokładnie wpłata powitalna 250 zł pojawi się na naszym rachunku. Pamiętajcie tylko, że ta wpłata powitalna pojawi się tylko jeden raz w całym naszym oszczędzaniu i tylko na jednym rachunku, tak? Czyli to będzie taki jednorazowy bonus ze strony funduszu, ze strony państwa, tak? To jest ta dopłata ze strony państwa. Natomiast po stronie tej corocznej dopłaty będzie to 240 zł, ale tutaj uwaga, będziemy mieć ten rachunek weryfikowany pod kątem tego, czy odpowiednia kwota nam na tym rachunku się pojawiła. Mówię tutaj, weryfikacja nastąpi między styczniem a grudniem, czyli w całym roku gromadzimy sobie oszczędności i jeśli, mówię o tym roku, zgromadzimy co najmniej 632 zł i 10 groszy, to otrzymamy dopłatę roczną w wysokości 240 zł. Ta dopłata, pamiętajcie też, będzie zaksięgowana dopiero w kolejnym roku, tak? Czyli do 15 kwietnia kolejnego roku za ten rok poprzedni, w którym wpłacaliśmy. I kolejna ważna rzecz, bo jeśli ktoś z Was faktycznie ma taką sytuację i zarabia mniej niż 3612 zł brutto i zgłosił się do swojego pracodawcy i obniżył sobie tą wpłatę podstawową, tutaj nieważne o ile, ale skorzystał z tego obniżenia, to uwaga, nie musi już tej pełnej kwoty 632 zł 10 groszy wpłacać, tylko wystarczy, że wpłaci, uzbiera na tym rachunku 1/4 z tej kwoty, czyli dokładnie 158 zł i 3 grosze. Ten bonus co roku będzie się pojawiał na naszym rachunku, tak jak wspomniałam, maksymalnie do 15 kwietnia. No warto na pewno sprawdzać swój rachunek, bo to niewątpliwie ułatwi Wam chociażby sprawdzenie, czy faktycznie dostaliście wpłatę powitalną, czy te dopłaty roczne Wam się pojawiają, no i przede wszystkim, czy Wasz pracodawca regularnie wpłaca Wam środki na rachunek bankowy, na rachunek PPK. Jeśli chodzi o kolejne nasze spotkania, to zapraszam też oczywiście bardzo serdecznie w kolejną środę. Będziemy mówić też o tym, jak można skorzystać z tych środków, o tym, że można wypłacić pieniądze na wkład własny, jak są dziedziczone środki, jak są zarządzane, co się z nimi też dzieje podczas tego, kiedy oszczędzamy na rachunku PPK. Jeśli mamy jakieś pytania, to ja jestem do dyspozycji. Na pewno ja zachęcam wszystkich do logowania się na swój rachunek, do sprawdzenia tego, co się tam na nim dzieje. Za dzisiejszy czas poświęcony bardzo Wam dziękuję. Zapraszam na kolejne nasze spotkania z cyklu PPK Sprawdzam, gramy w otwarte karty. Ja tylko jeszcze sprawdzę, czy mamy jakieś pytania, ale to może być trudne do zweryfikowania. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało. Ja ich chwilowo nie widzę. Ja nie widzę pytań. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia.